Dzień dobry, ja nazywam się Mateusz Trump, jestem specjalistą do spraw sprzedaży samochodów nowych w salonie marki Hyundai w Kaliszu w Auto Centrum Lis. Jak widzieliśmy, samochód Hyundai i20 będzie świetnym rozwiązaniem dla osób, które podróżują zarówno w dłuższych trasach, jak i w trybie miejskim. Hyundai i20, ten konkretny, który mamy tutaj przedstawiony, jest w wersji wyposażenia Classic Plus. Jest to druga, jeśli chodzi o hierarchię wyposażeń samochodu. Ten konkretny w wersji czerwonej. Silnik, jaki tutaj jest zamontowany, to jednostka 1.2 wolnossąca czterocylindrowa, generująca moc około 84 konie mechaniczne. Z przodu widzimy, że samochód zupełnie został przebudowany w stosunku do poprzedniej wersji generacyjnej. Widzimy już duży grill, który łączy ze sobą światła, które są oczywiście automatyczne. Nowe przetłoczenia na masce nadają troszkę innego, bardziej wyrazistego kształtu samochodu. Do tego, jak spojrzymy wzdłuż linii nadwozia, również mamy bardzo ostrzejsze wykończenia. Lusterka z migaczami, 15-calowa felga z kołpakami. Tył samochodu, jak widzimy, również został całkowicie przebudowany oraz zmieniony już w zupełnie innej stylistyce. Przedłużeniem szyby będzie na pewno lakierowana część, która jest na podszybiu. Bagażnik stosunkowo niewiele się zmienił w stosunku do poprzedniej wersji. Natomiast ciekawym rozwiązaniem, jakie zastosował producent, jest opuszczanie półki wzdłuż siedzeń. Dzięki czemu, jeżeli potrzebujemy wyżej miejsca, nie musimy jej wcale wyciągać, możemy ją sobie schować i nie musi nam się gdzieś tam poniewierać po garażu. Na dole kilka elementów nadających również dodatkowej charyzmy samochodowi. Kilka ciekawych wykończeń, jakie zastosował producent, to na pewno będzie logo Hyundai'a i20 w lampie. Zapraszam do środka.
Hyundai i20 w wersji wyposażenia Classic Plus to tak naprawdę bardzo bezpieczny samochód. Mamy tutaj bardzo dużo systemów, które zostały zamontowane tak, aby jeszcze bardziej komfortowo oraz bezpiecznie podróżować, zarówno w dalszych, jak i krótszych trasach. Jeżeli chodzi o środek pojazdu, został on zupełnie przebudowany, zupełnie zmieniony. Nowa deska rozdzielcza w innej odsłonie. Oczywiście klimatyzacja manualna, radio z systemem Bluetooth, tempomat, asystent utrzymania toru jazdy. Tak jak wspomniałem, pięciostopniowa skrzynia biegów, manualna, wszystkie szyby w prądzie oraz wiele, wiele innych. Jeżeli chcesz, abym więcej opowiedział odnośnie tego bądź innego modelu, to zapraszam Cię do Kalisza, do Hyundai'a na ulicę Częstochowską 211.